Nazywam się Paweł Kaczmarczyk, kieruję Ośrodkiem Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego i mam dziś niezwykłą przyjemność, żeby zaprosić Państwa do udziału w kolejnej już edycji studiów podyplomowych, których ośrodek jest organizatorem, ale także gospodarzem. Migracje stały się wiodącym tematem politycznym i także jednym z głównych tematów w debacie publicznej. Dodatkowo tematem, które w sposób niezwykły obrósł mitami, stereotypami, które bardzo często są także wzmacniane przez celową dezinformację. Dlaczego nasze studia? Po pierwsze, dlatego, że to są jedyne studia podyplomowe, które są wprost skoncentrowane na tematyce migracyjnej, których organizatorem jest Uniwersytet Warszawski. Po drugie, ze względu na zespół, który jest odpowiedzialny za przygotowanie studiów. Ten zespół to badaczki, badacze Ośrodka Badań nad Migracjami, ale także zespół praktyków, którzy na co dzień pracują z migrantami. Po trzecie, ze względu na podejście. W naszym przypadku będziecie Państwo mieli szansę nie tylko zapoznać się z praktycznymi aspektami zarządzania migracjami, ale także dowiedzieć się czegoś więcej o kontekście procesów migracyjnych. A moje doświadczenie uczy, że to ten kontekst społeczny, polityczny, ekonomiczny ma kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o rozumienie fenomenu migracji. Po czwarte wreszcie, dlatego że każda kolejna edycja naszych studiów to świetna grupa uczestniczek i uczestników reprezentujących bardzo różne środowiska, różne instytucje, pochodzących z różnych części kraju. Mam nadzieję, że także Państwo już wkrótce znajdziecie się w tej grupie i będziemy mieli okazję do twórczych spotkań dedykowanych migracjom. Gorąco zapraszam.